Dziś odkryjemy starożytne sekrety, które pomagały mężczyznom budować harmonijne i głębokie relacje. Wiedza ta, przechowywana przez mędrców Tybetu, jest ważna również we współczesnym świecie. Ta wiedza pomaga tylko niewielkiej części mężczyzn zdobyć serca kobiet. Jakie działania wyróżniają ich spośród innych? Dlaczego kobiety intuicyjnie do nich ciągną? Być może te praktyki przewrócą Twoje rozumienie tego, jak buduje się silne i długotrwałe związki. Pierwszy sekret. Sztuka wyrażania emocji. Tybetańskie nauki podkreślają znaczenie świadomego okazywania uczuć. Wielu mężczyzn ukrywa emocje, uważając to za oznakę siły, ale to tylko iluzja. Prawdziwa siła mężczyzny to otwarte dzielenie się emocjami, bez obawy przed osądem. Kobieta ceni szczerość, a nie maskę obojętności. To nie jest kwestia słabości, lecz dojrzałości. Otwartość buduje zaufanie, a zaufanie czyni relacje szczerymi i głębokimi. Kiedy mężczyzna przyznaje się do lęków, dzieli się radością lub wątpliwościami, staje się bliższy swojej partnerce. W Tybecie taka emocjonalna otwartość była uważana za niezbędną dla harmonii w relacjach. Kobiety wyczuwają subtelne niuanse. Gdy mężczyzna ukrywa emocje, między nim a wybranką powstaje niewidzialna ściana. Szczerość wzmacnia relacje i tworzy wyjątkową atmosferę. Mędrcy uczą, że prawdziwy mężczyzna potrafi uważnie słuchać. W dzisiejszym świecie jest wiele rozpraszaczy. Telefony, praca, zgiełk. Uważne słuchanie stało się rzadkim darem. Kiedy mężczyzna odkłada wszystko na bok, aby wysłuchać kobiety, wyróżnia się z tłumu. Kobieta ceni, gdy jej myśli i uczucia są ważne dla mężczyzny. To nie znaczy, że od razu trzeba dawać rady lub rozwiązywać problemy. Najważniejsze to po prostu być obok i słuchać. To wymaga praktyki i uważności. Takie chwile tworzą głęboką więź i wzajemne zrozumienie. Uważne słuchanie to akt szacunku, który pokazuje kobiecie, jak ważne są jej przeżycia. W starożytnych naukach uważne słuchanie uważano za podstawę harmonijnych relacji. To coś więcej niż wsparcie w rozmowie. To szacunek i troska. Trzeci sekret to troska o drobiazgi. Wiele osób myśli, że zaimponować kobiecie można tylko wielkimi gestami. Ale prawdziwa magia tkwi w szczegółach. W tradycji tybetańskiej uwaga na detale zawsze odgrywała ważną rolę. Mężczyzna, który szanuje, okazuje troskę nawet w prostych czynnościach. Może to być proste przykrycie kocem, gdy jej jest zimno, lub zaproponowanie filiżanki herbaty, gdy jest zmęczona. Takie drobiazgi są bardzo ważne. Troska o drobiazgi to codzienne okazywanie miłości i szacunku, które nie wymaga wielkiego wysiłku, ale ma ogromne znaczenie. Męskie czyny, nawet bez dużych wydatków, tworzą poczucie bezpieczeństwa i ciepła.
Męskie czyny, którzy rozumieją wagę takich detali, stają się szczególnie ważni dla kobiet. Czwarty sekret to umiejętność wspierania i inspirowania. Starożytne nauki podkreślają znaczenie wsparcia w życiu kobiety. Czasem potrzebna jest nie tylko pomoc emocjonalna, ale i inspiracja. Mężczyzna, który szczerze wierzy w swoją partnerkę, wspiera ją w trudnych chwilach i inspiruje do nowych osiągnięć. Staje się dla niej prawdziwym oparciem i siłą. Wsparcie to nie tylko słowa pocieszenia, ale szczera wiara w siłę kobiety. Gdy kobieta czuje taką wiarę, otrzymuje potężny impuls do działania i pewności siebie. Wsparcie objawia się w prostych rzeczach, słowach otuchy przed ważnym wydarzeniem lub pomocy w trudnej sytuacji. Tacy mężczyźni inspirują kobiety do osiągania celów, nawet jeśli pojawiają się wątpliwości. Piąty sekret to poczucie humoru w trudnych sytuacjach. Humor jest potężnym narzędziem do utrzymania harmonii w związku i życiu pełnym stresów i problemów. Umiejętność mężczyzny spojrzenia na trudności z humorem rozładowuje każdą sytuację. Nie oznacza to zamieniania problemów w żarty, lecz zachowanie pozytywnego nastawienia i opanowania. Kobiety szczególnie cenią, gdy mężczyzna potrafi być spokojny i pozytywny w trudnych chwilach. Śmiech pomaga radzić sobie z trudnościami i wzmacnia relacje. W Tybecie śmiech uważano za sposób na uwolnienie się od ciężaru istnienia. Mężczyźni okazują hojność nie tylko materialnymi darami, ale także uwagą i czasem, dzieląc się nimi z kobietami. Prawdziwa hojność to gotowość poświęcenia czasu kobiecie, odkładając na bok własne sprawy. To przejaw zaangażowania i szczerej troski bez oczekiwania natychmiastowego zwrotu. Kobiety szczególnie cenią mężczyzn, którzy nie wymagają natychmiastowego zwrotu, lecz działają z prawdziwej miłości i troski, okazując to w drobnostkach i wsparciu. Zaoferowanie pomocy, gdy kobiecie jest trudno, lub po prostu bycie obok to przejaw prawdziwej hojności, której nie należy mylić z rozrzutnością. Hojność to wewnętrzny stan, gdy mężczyzna dzieli się zasobami, emocjonalnymi, fizycznymi lub czasowymi, z czystego serca, budując silne relacje. Mężczyzna z taką hojnością jest postrzegany jako prawdziwy partner, zdolny troszczyć się o kobietę nie tylko materialnie, ale i duchowo. Siódma tajemnica. Szacunek dla przestrzeni osobistej. W starożytnych naukach tybetańskich zwracano na to szczególną uwagę, podkreślając znaczenie granic. Mężczyzna rozumiejący wagę przestrzeni osobistej nie dąży do kontrolowania życia kobiety ani do wypełniania całego jej wolnego czasu. Świadomy jest potrzeby czasu dla siebie. Kobieta potrzebuje czasu na refleksję, odzyskanie wewnętrznej harmonii lub po prostu na samotność. Mężczyźni szanujący to są szczególnie cenieni. Ważne jest, aby nie postrzegać chęci bycia samemu jako osobistego dystansowania się. Każdy człowiek potrzebuje resetu i własnych granic.
Szacunek dla granic osobistych tworzy wyjątkową atmosferę zaufania w relacjach, obejmując zarówno przestrzeń fizyczną, jak i emocjonalną. Mężczyzna nie naciska na kobietę, jeśli nie jest gotowa od razu podzielić się swoimi przeżyciami lub potrzebuje ciszy. To przejaw szacunku. Szacunek objawia się także w tym, że mężczyzna nie próbuje kontrolować kobiety, dając jej wolność wyboru i działania. Wolność w wyrażaniu osobistej niezależności tworzy przestrzeń dla wzajemnego szacunku i rozwoju, gdzie oboje zachowują indywidualność. Mężczyźni rozumiejący te zasady podążają ścieżką starożytnej mądrości, wyróżniając się troską, dbałością o szczegóły i wsparciem. Aby stać się takim mężczyzną, zacznij wprowadzać te praktyki do swojego życia, okazując troskę i uwagę na szczegóły każdego dnia. Szczerość to cecha, która jest naprawdę ceniona, i właśnie to spodobało mi się w tym wideo. Polub, jeśli zgadzasz się z tym stwierdzeniem. Podziel się w komentarzach, które z tych sekretów już stosujesz w swoich relacjach i jak pomagają ci one stawać się lepszym. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić nowych filmów pełnych przydatnych porad i mądrości, którą czerpiemy ze starożytnych nauk Tybetu. Nie zapominaj także o naszym kanale na Telegramie, gdzie znajdziesz jeszcze więcej cennych pomysłów i głębokich refleksji opartych na starożytnych tradycjach. Link do naszego kanału na Telegramie znajduje się w opisie pod filmem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach, gdzie będziemy dalej dzielić się mądrością.